Ojejku, jejku. No witam. Słuchajcie, w hotelu jestem, tutaj widzicie. Burdel mam niezły, fajny hotel. No ale kurwa jest w nim wariat. Hej, hej. Jest wariat. Może mi się uda go nagrać. Najpierw go nagram, potem go wyrzucę przez okno. Chodźmy.
O czynności ciała, którego mąż, żona czystości do człowieczności i na te pokolenia. Żeby na tej ziemi obyśmy do każdego zwierzęta
O, słyszycie?
i pieniądz hodowlane. Żebyśmy mogli w pamięć wprowadzać życia ludzkiego i małżeństwa ustawiać dla zwierząt karmi. Programem bez tortur, debile, żebyśmy na tej ziemi uzupełniane było na układ światła słońca z tych maszyn, co robione drugie fabryki, co wyprodukowały, uzupełnione na układ światła słońca, jako i kuchnie niepolowe. Uzupełnione stołówki bez kanibalizmu, bez alkoholu i bez burdelu. Mleko było zbierane z mleczu i z łąk i nieranna rosa, a woda do picia niegazowana w butelkach nosi lekko. Żebyśmy ze szczerością swoją nie rozmnażali na tej ziemi żadnego człowieka. U programów zabójstwa nie dołączano ze to choroby. Tylko czas istnienia do 2005 roku zamiast lasu szykować drzewa przygotowane i do grzybów, i do owoców. Przygotowane czynność szczerości, żeby na tej ziemi szczerością rozmawiali jako pokoleniem ja i do wnuków z żoną, małżeństwem, godnością wierzącego. Że królestwo miliard małżeństwa na tej ziemi w królestwie udostępniło ciało. Oddzielone. Program jest dla ciała w mowy. Lecz program o wolnej woli i ze szczerością wszystko szanować.
Pana też obudził?
No nie, całą noc się budzę w ogóle, nie? Często jak tutaj jechałem.
A pan tu długo już jest?
Drugą noc dzisiaj.
No to jakiś wariat jest, bo to już drugą noc.
Ja wiem, to wczoraj też słyszałem właśnie. Jakiś dźwięczny głos, ja nie wiem, czy przez komórkę rozmawia, to się zastanawiałem, czy co.
Ja nie wiem, no.
Na ziemi.
Z żonami, córki z mężami i wnuki i wnuczki stanęli na ziemi do światła słońca, nie do solarków, nie do Brukseli, ani nie do debilów. Do światła słońca tymi oczami i szczerością wypowiedzieli. Odblokowane o wolnej woli będziemy władali swego czułości pragnienia wypełniali szczerość, nikomu więcej niż niczemu. Że na tej ziemi dla będziemy wypełniali szczerość do 50.
No dobra, starczy. Idę zanieść aparat, a potem go wyrzucę przez okno. No, fajny hotel. Bye bye.